Gościem magazynu Fighter nowy zawodnik KSW Filip Wolański. Siemano, Filip.
Siema, cześć.
No zacznijmy od tego, że inaczej chciałem zacząć. Co tam na studiach?
No bardzo dobrze. Akurat naprzeciwko jest moja uczelnia, także kiedy tylko mogę pomiędzy zajęciami, to przychodzę sobie na trening, bo jakoś to muszę ogarniać, bo te dwa dziennie treningi trzeba zrobić, a no wiadomo, że studia to też jest ważna część w moim życiu. No i co, póki co do przodu idę.
A co w ogóle studiujesz?
<laughs> Zarządzanie w turystyce.
I co, jesteś rozpoznawalny, wiedzą, że się naparzasz?
Nie, znaczy ludzie tam na roku wiedzą chyba tak, większość wie, ale rozpoznawalność to nie, tak nie jest, aż bardzo nie jestem rozpoznawalny, ale to dobrze, bo ja akurat wolę sobie spokojnie chodzić po uczelni, niż żeby ktoś tam, czasami jak ktoś się patrzy na mnie i tak wpatruje się, to się zastanawiam, czy o coś mu chodzi, czy coś mu zrobiłem, czy po prostu gdzieś tam coś kojarzy, nie?
A nie kusi cię taka zła rzecz, żeby sobie zrobić przerwę na studiach i skupić się tylko i wyłącznie na walce?
Nie, bo ja już tą przerwę zrobiłem kiedyś i już sobie na nią nie mogę pozwolić. Trzeba w końcu te studia skończyć i wtedy będę miał czas, żeby tylko trenować, bo mam nadzieję, że już do tego czasu jak skończę, to tak sobie to wszystko poukładam, żeby tylko trenować, żeby było okej.
No to teraz przejdźmy do głównego tematu. Wiem, że udzieliłeś już sporo wywiadów na ten temat, no ale co zrobić, duża sprawa. Jesteś w KSW, walczysz z Marcinem Wrzoskiem, ale chciałem zacząć, kiedy w ogóle, kiedy pojawiła się ta oferta i jak szybko to zostało zrealizowane, to, że jesteś w KSW?
Oferta pojawiła się, można powiedzieć, że chwilę przed ogłoszeniem, no może nie chwilę, bo 2-3 dni. I ja się nie zastanawiałem tak naprawdę nawet chyba sekundy, bo bardziej to powiedziałem, jeżeli mój trener Rak Łukasz Chlewicki się zgodzi, to ja też się zgadzam, bo tam przedstawił mi mój menadżer Paweł Kowalik warunki, jakie KSW przedstawia i ja byłem zadowolony i no cóż, brać tylko taką walkę, bo już to tak jak mówiłem, w ostatnim czasie troszeczkę miałem może nie farta, nazwijmy to tak, bo gdzieś tam były propozycje walk, nie chcieli się do końca bić zawodnicy ze mną i ja byłem, no można powiedzieć, że już z miesiąc czasu dobrze zirytowany, bo mówię, kurczę, no pojechałem do tej Tajlandii, zapierniczałem tam, forma jakaś się zrobiła i teraz nie wiadomo, czy do końca roku, znaczy półrocza zawalczę, bo cały czas coś było, ktoś coś odmawiał, no i jak wpadło KSW, no to mówię, to jest, trzeba łapać tą szansę, jaka jest, a jest nie, no niebagatelne, tak?
A najbardziej szalona rzecz, jaką zrobiłeś w tej Tajlandii, to?
Najbardziej szalona rzecz. Nie wiem, czy to może być szalone, ale jak byliśmy w zoo, to staraliśmy się podejść jak najbliżej do legwana, który leżał i zrobić sobie z nim zdjęcie. <laughs> A ponoć jak tam dziabnie, to może zrobić dużo krzywdy, ale tak to nie, no tam nie było czasu na jakieś szalone rzeczy, bo my 6 dni w tygodniu trenowaliśmy, tylko niedzielę mieliśmy wolne, żeby sobie coś tam zobaczyć, no to właśnie byliśmy w zoo, jeździliśmy na galę Muay Thai, byliśmy na takich 4 albo 3 galach typowych tam w Tajlandii, więc nie było za bardzo czasu, głównie ten wolny czas poświęcaliśmy na jakieś tam zwiedzanie w centrum, żeby coś zjeść, pójść na masaż, kupić pamiątki, bo wiadomo, że pamiątki przywiozłem tam dla najbliższych i w sumie tyle. I większość czasu to jak w klasztorze zamknięci trenowali i spali, jedli, trenowali, spali, jedli.
Czyli z tym legwanem to naoglądaliście się filmów, jak Artur Szpilka ciągnie krokodyla za ogon?
Nie, nie <laughs> widziałem akurat takiego filmu, ale akurat, no ja pierwszy raz widziałem takie duże legwany pływające sobie i chodzące, bo one tam w tym zoo może nie jakoś super luźno chodziły, ale były miejsca, gdzie na przykład idziesz drogą normalnie, można spotkać, nie? Że leży taki wielki, a gdzieś tam ponoć, no ktoś mi tam mówił, że jak on ma jakąś tam ślinę, taką jadowatą czy coś, no to mówię lepiej z dala, chociaż zdjęcie i czym bliżej, tym lepiej, nie? <laughs>
Tu z legwana przejdźmy płynnie do Marcina Wrzoska. <laughs> Słabe, mocne strony.
Słabe strony. Myślę, że nie będę o słabych stronach mówił, bo tutaj bym obnażył jakiś tam plan, który zakładam powoli. Mocne strony, no to wiadomo, charakter. To przede wszystkim Marcin ma charakter, bije się do końca. Wchodzi w wymiany, mocne boksy, mocne zapasy, parter tak samo. Także tych słabych stron, ja już to powtarzam, nawet bo mnie dużo osób pyta, czy tam nawet rodzina, a jak zawodnik dobry, zły, ja mówię, na pewnym poziomie nie ma czegoś takiego jak zły zawodnik, bo nie ma złych zawodników, do takich organizacji dobrych nie dostają się źli zawodnicy, tak? Tu są zawodnicy, wszyscy są bardzo dobrzy i tylko różnią nas szczegóły i akurat, nie wiem, dyspozycja dnia, kto się lepiej przygotuje akurat na dany moment, na dany dzień trafi z formą, więc to są szczegóły, no tu każdy jest już bardzo dobry.
A gdzie się będziesz przygotowywał? Wyjazdy jakieś, czy głównie Kraków?
Nie no, głównie Kraków, ale będę jeździł też do Nowego Sącza, tak zakładamy tam do teamu Dexter's Team, naszego zaprzyjaźnionego i pewnie jakieś 2 wypady może w góry tlenowo, żeby sobie porobić, pobiegać, bo jak od 2 lat tak wyjeżdżam i bardzo mi się to fajnie podoba, sprawdza, także zobaczymy, myślę, że tak.
Nie za mało czasu. W jakiej jesteś formie? Bo to ogłoszono tak 7-8 tygodni do walki.
No jest 2 miesiące to, a ja jestem w treningu od lutego, tak? Bo ja w lutym wyleciałem do Tajlandii i wtedy rozpocząłem tak naprawdę, można powiedzieć, swoje treningi, bo byłem po zabiegu łokcia. Więc luty, marzec taki bardziej robiłem, trenowałem mocno, ale powiedzmy, że też był moment na odpoczynek, no i kwiecień, maj to już będzie Szlifowanie formy mocne, ostre treningi i wszystko trzeba dopracować tak, żeby na 27 ta bomba wybuchła.
Czyli nie mają co liczyć, że zastępstwo będzie nie w formie.
Nie, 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 bo to zastępstwo to jest tak naprawdę, można powiedzieć, świeża walka, bo 2 miesiące to jest naprawdę, 2 miesiące to jest często cały okres przygotowawczy, nie? Więc nie. No i na pewno mam nadzieję, albo inaczej wiem, że to był dobry ruch ze strony KSW i na pewno ich nie zawiodę.
Wiem, że jak cię zapytam, czy wolałbyś walczyć z Anzorem czy z Kornikiem, to mi powiesz, że nie wybiegasz w przyszłość i skupiasz się na najbliższej walce. Ale tak, to słucham.
Ale zaskoczę cię. Tak.
A z Kornikiem, bo ma was.
Proste. Już przejrzałeś mnie, <laughs> nie musiałem odpowiadać. No wiadomo, no chcę się bić z tym, kiedyś później, tak, to ma pas. Do tego teraz dążę, to jest mój cel nadrzędny i no tak będzie.
A stylowo też, bo Anzor jest taki, wiadomo, bardziej może, nazwijmy to szalony trochę, a Kornik w sumie, no teraz też pokazuje, też <laughs> nagle jest bardziej szalony od dwóch walk.
Też szalony. Wiesz co, ja to czy stylowo ktoś jest taki czy inny, to mówię, na tym pewnym etapie to już nie ma różnicy, ponieważ i tak jak będzie wszystko dobrze, to się z kimś tam spotykamy na pewnym etapie i są zawodnicy różni, a chcąc być najlepszym, trzeba bić się z każdym, żeby być najlepszym, tak? Więc ja sobie nie wybieram, nigdy nie wybierałem i nie przebieram i wiadomo, no jeden może leżeć bardziej stylowo, drugi mniej, ale jeżeli się pod kogoś przygotujesz, to myślę, że na każdego jesteś się w stanie przygotować i po prostu trzeba mieć ten, wiadomo, szczęście jest też ważne, ale plan taktyczny jakiś tam założony w głowie na każdego.
To co, życzę ci zdrowia, łagodnego ścinania wagi.
Najważniejsze. To też się przyda. <laughs>
No i później co? No, niech wygra lepszy.
No, czyli mam znaczy nie, wiem, że wygram. O. <laughs> Nie będę tutaj pyszny, wiadomo, bo ja nie z tych, ale no wiadomo, wiem, jak mam cel obrany, gdzie dążę i każdy, kto stanie na drodze, no to będę musiał go po prostu, czy to kolega, czy nie, odsunąć ładnie, tak. <laughs> Dziękuję bardzo.
Dzięki za wywiad.